Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Spójrz miłosierny na naszą nędzę, zrodzoną z grzechu i niewierności. Ulecz zranionych, przywróć im pełnię Twojego życia. Mocą swej męki na drzewie krzyża pojednaj z Ojcem zbłąkanych synów. Osłoń przed ciosem zła grożącego i obdarz siłą. Pomóż się przedrzeć przez ciernie lęku i złudy świata, co wciąż nas wabi. Pozwól w pokorze objąć Twe stopy, zranione dla nas. Niechaj Twa łaska przywróci w ludziach dostojny obraz Bożego wzoru, aby już odtąd służyć pragnęli jedynie Tobie. Tobie i Ojcu z Najświętszym Duchem niech będzie chwała przez wszystkie wieki. Nasze sumienia wolne i czyste niech sławią Boga. Amen. Każdego dnia będę błogosławił Ciebie, Panie, i rozpowiadał Twoje cuda. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu, i sławił Twoje imię przez wszystkie wieki.
Każdego dnia będę błogosławił Ciebie i na wieki wysławiał Twoje imię.
Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały.
a wielkość Jego niezgłębiona.
Pokolenie pokoleniu głosi Twoje dzieła i zwiastuje Twe potężne czyny.
Głoszą wspaniałą chwałę Twego majestatu i rozpowiadają Twoje cuda.
Mówią o potędze Twoich dzieł straszliwych i głoszą wielkość Twoją.
Przekazują pamięć o wielkiej Twej dobroci i cieszą się Twą sprawiedliwością.
Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy.
Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył.
Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi wyznawcy.
Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę.
Aby synom ludzkim oznajmić potęgę Twoją i wspaniałość chwały Twojego królestwa.
Królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków. Przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie.
Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Każdego dnia będę błogosławił Ciebie, Panie, i rozpowiadał Twoje cuda. Oczy wszystkich zwracają się ku Tobie, Panie. Ty jesteś blisko wszystkich, którzy Cię wzywają.
Pan jest wierny we wszystkich swoich słowach i we wszystkich swoich dziełach święty.
Pan podtrzymuje wszystkich, którzy upadają, i podnosi wszystkich zgnębionych.
Oczy wszystkich zwracają się ku Tobie, a Ty ich karmisz we właściwym czasie.
Ty otwierasz swą rękę i karmisz dosyta wszystko, co żyje.
Pan jest sprawiedliwy na wszystkich swych drogach i łaskawy we wszystkich swoich dziełach.
Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają, wszystkich wzywających Go szczerze.
Spełnia wolę tych, którzy cześć Mu oddają. Usłyszy ich wołanie i przyjdzie im z pomocą.
Pan strzeże wszystkich, którzy Go miłują, lecz zniszczy wszystkich występnych.
Niech usta moje głoszą chwałę Pana, a wszystko, co żyje, niech wielbi Jego święte imię. Zawsze i na wieki.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oczy wszystkich zwracają się ku Tobie, Panie. Ty jesteś blisko wszystkich, którzy Cię wzywają. Jezus Chrystus jest ofiarą przebłagalną za grzechy całego świata. Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności.
Jeśli chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w świetle, wtedy jesteśmy we wspólnocie jedni z drugimi.
A krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu.
Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy nam je odpuści i oczyści nas z wszelkiej nieprawości.
Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy obrońcę wobec Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego.
On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Jezus Chrystus jest ofiarą przebłagalną za grzechy całego świata.
Teraz dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, nie ma już potępienia. Albowiem prawo Ducha, który daje życie w Chrystusie Jezusie, wyzwoliło cię spod prawa grzechu i śmierci.
Chrystus umarł za nasze grzechy, aby nas przyprowadzić do Boga.
Chrystus umarł za nasze grzechy, aby nas przyprowadzić do Boga.
Poniósł śmierć na ciele, ale został powołany do życia przez Ducha,
aby nas przyprowadzić do Boga.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Chrystus umarł za nasze grzechy, aby nas przyprowadzić do Boga.
Pomnij, Panie, na swe miłosierdzie, jak obiecałeś naszym ojcom. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim.
Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia.
Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte.
Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją.
Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich.
Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych.
Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił.
Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie.
Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomnij, Panie, na swe miłosierdzie, jak obiecałeś naszym ojcom.
Wszyscy, którzy poznali imię Chrystusa, pokładają w Nim nadzieję. Wołajmy więc do Niego z ufnością.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, Ty wiesz, że jesteśmy słabi i skłonni do upadku. Podtrzymuj nas zawsze swoją mocą.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Ciebie znieważa wina, a przejednywa pokuta.
Odwróć od nas swój gniew, na jaki zasłużyliśmy przez grzechy.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Ty odpuściłeś grzechy pokutującej kobiecie, a zbłąkaną owcę włożyłeś na swe ramiona. Nie odwracaj od nas swego miłosierdzia.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Wszystkich, którzy za życia na ziemi w Tobie pokładali nadzieję, wprowadź w bramy nieba, które otwarłeś przez zasługi swej krzyżowej męki.
Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący i miłosierny Boże, z Twojej woli Chrystus poniósł mękę za zbawienie całego świata. Spraw, abyśmy się stali żywą ofiarą dla Ciebie i napełniaj nas Twoją miłością. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.